Już zwycięstwa czujesz smak, to zawsze był nasz plan.
Pokemon, czy wszystkie masz? Musimy ocalić świat. Pokemon to przyjaciel mój, ramię w ramię wielki bój. Pokemon to właśnie, to właśnie ty. Odwaga nam doda sił, trenuj ze mną, nadszedł czas. Pokemon, czy masz, czy wszystkie masz, Pokemon? Witam Was bardzo serdecznie z tej strony TheExcitingGames. Już możecie się domyśleć, o czym będę mówił w tym vlogu. Będę w tym vlogu mówił o ostatnio popularnej aplikacji Pokemon GO. A więc zaczynamy, ale najpierw przeczytam pytanie od Piotrka Kowałkowskiego. Będę się wspomagał komputerem. Marcin, uwielbiam Cię, ale mam pytanie. Chciałbyś osiągnąć większy sukces na YouTube, czy to tylko zabawa? To samo się zapytałem Rzewniaczka i chciałbym zobaczyć Wasze odpowiedzi. Ja byłem, jak Rzewniaczek odpowiadał na to pytanie, ale wam nie zdradzę, co on odpowiedział. A jeżeli chodzi o mnie, to tak, chciałbym osiągnąć większy sukces na YouTube, chociaż nie wszystko, co wrzucam na tego YouTube'a, traktuję poważnie. Jak na przykład diss na Maćka Kukiełę. Traktowałem bardziej niepoważnie niż poważnie. Ale chciałbym osiągnąć jakiś większy sukces na YouTube, powiedzmy. Wystarczy 10 tysięcy, ale każdy YouTuber chciałby mieć jak najwięcej tych widzów, ale ja to nie wiem, chciałbym, żeby jakoś ludzie mnie znali. Na razie, jeśli chodzi o Rembertów, to kojarzą mnie ludzie, ale ci z młodej widowni, właśnie te 13 lat, powiedzmy, te dzieciaki z mojej szkoły i tak dalej, ale no kojarzą też mnie inne osoby, które nie pochodzą z Rembertowa, nie? Więc... Także Rzewniaczek ma jakieś plany, ale wam też nie zdradzę, więc przechodzimy do vloga. Co to jest to Pokemon GO? Jest to aplikacja stworzona przez Niantic Games, która wykorzystuje tak zwaną rozszerzoną rzeczywistość. Polega to na tym, że w aplikacji łapiemy Pokemony, nie? Ale żeby złapać te Pokemony, trzeba chodzić po prawdziwym świecie. A właściwie trzeba włączyć lokalizację GPS i mieć dobry internet. Gra wczytuje naszą lokalizację GPS i w losowych miejscach respawni Pokemony, a także inne miejsca, o których zaraz powiem.
I aby łapać te Pokemony, trzeba iść do tego miejsca na piechotę, albo rowerem, albo czym innym, może być też motorówka, jeżeli macie akurat ocean w pobliżu. I łapiecie. Gdy znajdziecie takiego Pokemona, to klikacie w niego, włącza się kamera tylna i musicie zlokalizować Pokemona. I potem rzucicie w niego Pokebolem. I na tym polega rozszerzona rzeczywistość, że gra wykorzystuje właśnie prawdziwe miejsca i je jakby rozszerza, tak? Że tam spawni różne rzeczy i tak dalej. Nie będę wam tego tłumaczył, bo ja też dużo z tego nie rozumiem, będę też musiał o tym poczytać, ale to na tym polega. Aplikacja ostatnio bije rekordy popularności, to bardzo duże. Głównie dlatego, że jest to rewolucja, ponieważ no, nie przypominam sobie żadnej aplikacji na telefon, która by wykorzystywała rozszerzoną rzeczywistość. Osobiście ja. I powiem wam tak. Kiedyś był hype na Pokemony, tak? Zaczęło się od gier, potem było anime, potem coś jeszcze tam było. No i wszyscy to oglądali, wszyscy w to grali, wszyscy się wymieniali też specjalnymi kartami, czy tam tazosami, które były w Cheetosach. Aż w końcu, no hype na te Pokemony minął, tak ucichło to wszystko. Aż w końcu właśnie Niantic Games wypuściło grę Pokemon GO. No i wszyscy wrócili do Pokemonów, dlatego że po pierwsze, dla niektórych jest to dzieciństwo po prostu. Dla mnie niezbyt, bo ja niezbyt lubiłem Pokemony. Obecnie też tak średnio do tego podchodzę. Ale tak, też Pokemony mi się kojarzą właśnie z tymi latami wczesnego dzieciństwa. Bo jak ja oglądałem na Jetix jeszcze wtedy. Więc dlatego, ale także dlatego, że no to rozszerzona rzeczywistość. Każe ci wyjść z domu, szukaj Pokemonów. A nie siedzisz przed kompem i grasz w coś. Popularnością obecnie Pokemon GO przebiło nawet Counter-Strike'a Global Offensive. Ale to Go w nazwie aplikacji Pokemon GO to może jest Global Offensive. Czemu by nie? Cóż, Pokemon GO. W Pokemon GO mogą zagrać wszyscy, którzy mają Androida lub iOS-a. Można po prostu ściągnąć z sklepu Google Play, nawet ustawić polski język. Jest już kompatybilny polski język.
I cóż, ja grałem trochę w Pokemon GO, jednak no już nie gram, ponieważ odinstalowałem, ale głównie dlatego, że aplikacja jest teraz zabugowana dużo i bardzo często serwery się przecież przeciążają, bo gra w to bardzo dużo ludzi teraz. Często także na ulicach można spotkać ludzi, którzy chodzą z telefonami po mieście, no i szukają tych Pokemonów. Ja w Rembertowie widziałem tylko kilka osób, które tak robiło. W tym mojego kolegę Błażeja. Bardzo cię serdecznie pozdrawiam, Błażeju. I to wszystko. Nawet wczoraj w pytaniu na śniadanie, oczywiście z mojej perspektywy, czyli w środę 20 lipca, no był materiał poświęcony Pokemonom, że tam jakiś gościu podchodził do ludzi, którzy tak szukali Pokemonów, tak patrzyli telefon, siema, czy grasz w Pokemony? Tak! O, no to chodźmy, zróbmy z nim wywiad i tam i tak dalej, nie? Jeśli chodzi o mnie, wróćmy. Ja grałem w Pokemon GO, uważam, że to świetna aplikacja, ale przez te bugi i bardzo duże przeciążenia serwerów, no to niestety jest bardzo wielki minus. Ale jeśli chodzi o całokształt, cały gameplay, cała ta koncepcja tych szukanych tego chodzenia i szukanie Pokemonów, to bardzo mi się podoba, bo to naprawdę jest gra rewolucyjna i jedyna w swoim rodzaju. I naprawdę można tu mówić o zmartwychwstaniu Pokemonów. Niektórzy youtuberzy mówili, że Pokemon GO nigdy nie przebije Counter-Strike'a. I się mylili. Czyżby Pokemon GO został drugim Counter-Strike'iem? Wygląda na to, że tak. Tak jak kiedyś był hype wielki na Minecrafta. Wszyscy w to grali, wszyscy to oglądali, wszyscy to nagrywali. Potem na Counter-Strike'a wszyscy w to grali, wszyscy to nagrywali, wszyscy to oglądali. A teraz youtuberzy robią materiały z Pokemon GO, które cieszą się dużą popularnością i tak dalej. I tutaj nadchodzi pytanie TheExcitingGames. Czy będziesz nagrywać Pokemony? Cóż, to zobaczy się, jeżeli uda się usunąć bugi, bo obecnie te bugi mi przeszkadzają bardzo w graniu, bo na przykład jak jestem tutaj w domu i sprawdzałem, jak jestem na zewnątrz, to normalnie wczytuję moją lokalizację, ale jak jestem w domu, to mi wczytuje inną lokalizację, bo ja mieszkam na Dwóch Mieczy przy placyku, a lokalizacja mówi mi, że jakbym był w lesie przy Płatnerskiej, więc faklocik. Dodatkowo czasami postać nie chce iść, czasami się zawiesza gra, no i dochodzą te przeciążenia serwerów, które już wspomniałem.
Ale jak mówię, dobra gra. Grał w to również Rzewniaczek RZW, ale jemu się znudziło. Jaki trzeba mieć telefon, aby mieć Pokemon GO? No, z co najmniej Androidem 4.4. Ja mam Androida 5.0.2 na telefonie, więc bez problemu mogę grać, ale te bugi i tak dalej. Ale to też zależy od telefonu, bo na innych dobrze działa, na drugich dobrze. I także jest taka fala popularności Pokemon GO, że powstało bardzo dużo memów z tym związanych. Ja jestem członkiem grupy Hajsownicy Gimpera i tam no, są te memy z Pokemon GO. Na przykład świat dzieli się teraz na dwie grupy ludzi. Ci, którzy mają Pokemon, ci, którzy grają w Pokemon GO i ci, którzy mają Lumie. Generalnie o co w tym chodzi? Na Microsoft Lumie nie ma Pokemonów jeszcze, więc, albo nie będzie w ogóle, więc jeżeli masz Microsoft Lumie, to pożegnaj się z graniem. A jeśli chodzi o iOS-a wymagania, to ja nie wiem, jakiego trzeba mieć iOS-a, bo tylko czytałem o Androidzie. I cóż, to był vlog krótki o Pokemonach GO. Jeżeli naprawdę bardzo będziecie chcieli, aby jednak zagrał w Pokemon GO, no to piszcie w komentarzach, lajkujcie ten filmik. I teraz do zobaczenia i cześć, do następnego vloga.